Niewesoło marzy. Póki jesteśmy młodzi, wszystko jest przed nami. Orizio, patrzaj, patrzaj na ten dwór ponury. Tu niewinne zabawy lud grzechami zowie. Szemrać będą dworzanie. Słyszysz? Jakiś szczęk oręża. Lecz gdzież się paź mój bawi? Och, co ci się marzy? Umrzeć tak młodo z sercem tak pełnym nadziei. Rizzio, na co ci te kwiaty? Nie odmówię twej prośbie, lecz zamiaru bronię. Weź te kwiaty, lecz kwiaty niegodne ołtarza. Królowa paziowi przebacza! Rizzio nie śmiałby do niej użyć takiej mowy. Paziu, czy mi nie zechcesz korony zdjąć z głowy? Dobrze, żeś nie zapragnął purpurowej szaty. Dobrze, żeś na wachlarzu przestał. Stój, Douglasie! Skądże ta odwaga? Ty w komnacie królowy? Czy gardzisz królową? Stój, stój, Douglasie, odejdź! Królowa cię błaga! Nie, mogę rozkazywać! Precz! Odpowiesz głową! Douglasie, precz stąd, precz stąd! Splamisz stopnie tronu, pomyśl! Próżno mnie będziesz błagał przy skonaniu! Kat ci zerwie ostrogi i twarz splami dłonią! W obliczu ludu zelży kat na rusztowaniu! O Boże, Douglasie, nie! Nie mogę wierzyć, żebyś ty go śmiał zabić! Douglasie nieszczęśliwa, zniżę się do prośby. Nigdy krwi nie widziałam, widok mi nieznany. Oddal, oddal ode mnie te krwawe obrazy! Rizzio, Boże, zmiłuj się nade mną! Stójcie, błagam was! Jeszcze jęknął, jam słyszała! O, gdyby tu był Henryk, tak cicho jak w grobie, gdzież Henryk, Henryk, mąż mój! Był przy mnie Henryk, mąż mój, Boże mój! O, Douglasie, och, miej litość, gdzież jestem? Boże, jak tu ciemno! Za późno się zbudziła, tak jest już po czasie. Jestem przy tobie. Boże, zmiłuj się nade mną, on był przy mnie mąż, Henryk był przy mnie, zabijał! Może krew plami te szaty. Widzę go, pod sztyletem w cierpieniach się zwijał. Precz, precz, łza natrętna mam, że płakać straty, mścić się potrzeba, drżyjcie! Czyż krew płacić łzami, krew za krew! Drżyjcie, zemsta straszliwa nad wami! Już śmierć weszła do zamku, będą zbrodnie nowe!
Tyś, Rycja, krwią zmazany? Ty żeś to w tej godzinie, słuchaj w jakim celu. O niech teraz te światła, te pochodnie zgasną, żeby mój wstyd ukryły. Kocham cię, Bothwellu! Nie jest to czas ukrywać i taić uczucia. Rzucam się na twe łono, już jestem zgubiona! Nie, nic nie żądam, słuchaj, choć przed ołtarz Pana połączę z tobą dłonie, gdym serce złączyła. Lecz nie, ta ręka z krwawą ręką powiązana, on żyje jeszcze, Boże, cóżem wymówiła! Dziś jestem spokojniejszą. Czystych modlitw władza usypia wszystkie troski i uśmierza bole. Czas, cierpliwość najsroższe rany ułagadza. Wszystko znieść można, troski i niedole. Dosyć, dosyć zniosłam na kobietę. Jestem na tronie, ale z sercem zakrwawionym. Cóż uczynię? Przebaczyć? Komu przebaczyć? Chciej mi wytłumaczyć. Czego się żegnasz? Co dzwon? Po kim dzwony? Słuchaj, słuchaj, kobieta na cóż się ośmieli. Patrz, Bothwellu, ten obraz wiszący na ścianie, jak w nim dobrze trafiona blada twarz Henryka. Ściga za mną oczyma, nie zniosę tej twarzy. Nie, rozedrzyj płótno, rozedrzyj je sztyletem, na co te obrazy, ja go mam w sercu. Spełnisz moje chęci? Co wyrzekłeś? Obraz, prawda, wyszło mi z pamięci. Chciałam zgonu obrazu. Zniknęła nadzieja, on mnie nie pojmie, ja się wyrzec nie ośmielę. Co mówisz, mój drogi? Dla nieszczęśliwej cios to nazbyt, nazbyt srogi, nie wytrzymam! Ty mi serce rozdzierasz, piekło teraz we mnie. Zemścić się, zemścić, cóż mi teraz pozostaje? Zemści się! Idź, szukaj ich, nie zostań, zostań tu, miej litość. Chciej mnie zrozumieć, błagam, czyliż duszy skrytość mam wyjawić słowami, choć wiem, że ta mowa sumienie mi obarczy, z echem nie upłynie, powinien zginąć. On, król! O, ty jesteś jak echo. Ja chciałabym, ażeby bez echa skonały, lecz tak już przemarzyłam jedną słowę szali, tak już się dawne... Tak.
O, ty jesteś jak echo, powtarzasz me słowa. Ja chciałabym, ażeby przed bez echa skonały, lecz tak już prawa przeważyłam jedną stronę szali, tak już się pierwsze węzły skrytości przerwały. Dalej, dalej iść trzeba, idę dalej, dalej, nie wiem gdzie zajdę, słuchaj, jesteś taki blady, jakbyś mi chciał wyrzucać. Botwellu, niech twe czoło nie będzie zwierciadłem, w którym czarność mych zbrodni czytam z przerażeniem. Mamże twe świetne myśli przykryć zbrodni cieniem, zapomnij słów niebacznych, ja marzyłam we śnie, zapomnij o snach moich, nie zwierz ich nikomu. Dziś to nadto wcześnie, niedaleko, w małym wiejskim domu, mówią, że chory. O, to czego ty żądasz, nie jest w mojej mocy. Ja mam go widzieć dzisiaj, widziałam go wczoraj, jutro mam widzieć trupem, widzieć dziś nie mogę. Daj więc, daj mi ten napój, zejdę z mego tronu i przez tę noc straszliwą żaden z mych poddanych nie będzie równie podłym i występnym. Więc Henryk, gdy wypije, na jak długo? Uważałam go pilnie przez rysy oblicza. Chciałam czytać aż w sercu, odkryć być ten cień zdrady. Smutny był twarz Bothwella, zawsze tajemnicza. Blady był wszak on zawsze posępny i blady, nie, to nie jest trucizna. I któż się nie wzruszy, powierzając kochance narzędzie otrucia. Chyba by nie miał w sercu żadnej iskry czucia. Chyba bym okiem duszy nie czytała w duszy. Henryku, ja sądziłam, że cię tu zastanę wśród zgrai twoich dworzan. Tyś samotny, blady. Powiedz, czyś ty nie chory? Oczy obłąkane, na twarzy widać jeszcze bezsenności sta ślady. Uspokój się, tyś chory, mój luby. Połóż się, zaśnij, widać bezsenność ci szkodzi. Ja nie wiedziałam o tym, cóż mnie to obchodzi i cóż mam przebaczyć, czyją, jużem zapomniała. Trzeba sen sztuką zwabić, gdy od łoża stroni. Przyniosłam senny napój, poznasz jego siłę. Sen cię po nim skrzydłami lekkimi osłoni. Zaśniesz jak małe dziecko, będziesz miał sny miłe. Wmieszam go do lekarstwa. O jakże trudna rola, lecz tak kończyć trzeba. Każde spojrzenie zdradzi, każde słowo wyda, a myśl mi już wydała przed obliczem nieba. Oby się prędzej, prędzej wyrwać z tej komnaty. Tyś chory, chciałam przez to mój smutek wyrazić.
Bądź zdrów. Przeprasza, jakby leżał w śmiertelnej pościeli. Człowiek, co może jutra, jutra nie zobaczy. U stóp moich klęczący błaga przebaczenia. Gdy jemu nie przebaczę, czy mi Bóg przebaczy? Wstań, Henryku, o przebacz, przebacz mi wzajemnie. Bądź zdrów, prędko mi z tobą ubiegły godziny. Nie wiem, jutro może. Bądź zdrów, ty jesteś w gorączce, mój luby. Paziu, pogaś wszystkie pochodnie, zasłoń okna sali. Nikt wiedzieć nie powinien, że ja czuwam w nocy. Lampa niech się pali, jej blask mnie od obrzydli uchronić nie może. Lecz gdzie się Bothwell mój bawi? Widziałeś? Miałże sztylet? Jakże nagle czas płynie, jak straszna odmiana, teraźniejszość zatruła, przyszłość zatruć może. Niedawno w kraju Franków na królewskim dworze kochałam wszystkich, równo od wszystkich kochana. Z dziecinnym śmiechem nowe widziałam klejnoty, z dziecinnym śmiechem ciche słyszałam westchnienie, z uśmiechem przed zwierciadłem trefiłam włos złoty, przeplatając różami trefione pierścienie. A dziś... O! Tyś mię obraził, pokazując w zwierciedle moją twarz wybladłą. Przekleństwo co? Przekleństwo mnie, żem namówiła na zabicie? Coś wyrzekł ojca, męża, króla? Paziu, czyś do mnie mówił? Twoich przekleństw siła zabije mnie. Paziu mój, kto ci w usta włożył takie słowa? Ty mnie przeklinasz. Kto cię nauczył przeklinać? Jam dotąd przed tym paziem czarny zamiar kryła. Nie śmiałam go przerazić, nie śmiałam wspominać. Przekleństwo tak, przekleństwo mnie, żem namówiła na zabicie. To Bothwell mówi do mnie, to Bothwell mówi. On pojąć nie może, a właśnie mię przeklinał, wyrzucał mi winy. Dziecko jeszcze tak młode, a tak się ukrywa. Bothwellu, cóż to? Milczysz. Bothwellu, on żyje? Co, więc zaczętej zbrodni nie mogłeś dokonać? Więc żyć będzie? Jak to? Tego nie widziałeś. Czyż wzrokiem jedynie mogłam go zabić? Nie, ty chciałeś, lecz ja zabić nie mogłam wzrokiem. O Bothwellu, jeżeś na mnie liczył, uchybiłeś celu. Tak, jedynie obłudy zmazałam się grzechem. Ja się do niego śmiałam!
Luby, dziś miesiąc na niebie, na co ci światło? Lecz on żyje? Cóż uczynię? Zgasły pochodnie, tam moja domowa kaplica, to lampa z ołtarza. Czyliż nigdy ucieczki nie szukałeś w Panu? Patrz, przy świetle tej lampy błyszczy krzyż ze spiżu i Chrystus hebanowy, on cierpi na krzyżu. Zdaje mi się, że zbladło to czoło z hebanu. On widzi nasze myśli, słyszy każde słowo. Boże! Co mówisz, Henryk teraz kona, a ja się modlę. O Bothwellu, Bothwellu, to lampa święcona, lampa przed ołtarz wróci we krwi. O Boże, cóż uczynię w udręczeniu z cudogiem, tak ciemno w tej sali. Stój, Bothwellu, zaklinam, stój! Już Darleya wszelkich uraz zapominam! Poszedł. Nie wstrzymałam. Czuję, że mogłam wstrzymać czarne moje serce, mogłam go jednym słowem wstrzymać i nie chciałam. Niech teraz dla nas ślubne rozścielą kobierce. O nie, nie dla mnie szczęście, Paziu, powiedz szczerze, ja okropną być muszę. Klęknij tam przed ołtarzem, mów za mnie pacierze. Na moje oczy jakiś sen trudzący spada. Marzę i czuwam, barwę przybrały marzenia. Tron i świateł tysiące, ja siedzę na tronie. Teraz wszystko ciemnieje, w purpurze, w koronie. Idę, o Boże, Boże, tu mury więzienia. Któż mnie wtrącił w te mury, żywą zamknął w grobie. Wokoło jeszcze wiernych przyjaciół drużyna. Dlaczegoż płaczą, czemu ubrani w żałobie? I ksiądz nade mną czarne grzechy przypomina. Jakież grzechy, dzisiejszą noc, dzisiejsze zbrodnie. Teraz wszyscy odeszli, kapłan się oddala. Wchodzę do jakiejś sali, to tronowa sala, posępnym blaskiem płoną tysiączne pochodnie. Boże, sala tronowa kirem wywita, zamiast kwiatów ubrana w żałobne cyprysy. Klękać mi każą, po co? I modlić się do Boga. Ach! Lecz czemuż w tej godzinie stają mi na myśli? Umysł je przybrał w jasne obrazu kolory, postaci ich odbija, wszystkie twarze kreśli. Czy nic nie słyszysz, Paziu? Co? Księżyc świeci. Jaka blada przy księżycu musi być twarz Bothwella. Na ponurym licu głęboki zarys zbrodni uśpiony spoczywa. Błąka się w dłoniach lampy ognisko ukrywa. Co księżyc świeci, jaka blada przy księżycu musi być twarz Bothwella. Na ponurym mgły licu głęboki zamysł zbrodni uśpiony spoczywa. Zanim księżyc na trawie długie kładnie cienie, błąka się, w dłoniach lampy ognisko ukrywa, aby jej nie zgasiły silno, nie zgasiło silne wiatru tchnienie. O tak, bodaj by zgasła, wróci z twarzą ciemną, lecz przynajmniej nie ujrzę zbrodni na tej twarzy.
Nie, nie, lampa nie zgaśnie, sam wiatr ją rozżarzy. Henryk zginie, o Boże, zmiłuj się nade mną. To Ricja, Ricja słowa, czyż ta noc wróciła? Czyż ta noc wróciła? To Ricja, Ricja słowa, czyż ta noc wróciła? Patrzcie, on się w te szaty królewskie otula. Nigdy krwi nie widziałam, szat mi nie splamiła. Stój, Douglasie, patrz, Paziu, patrz tam za mnie w cieniu, czy tam kto stoi za mną. Nie ma tam króla? Słyszysz, powtarza, jestem, jestem tu przy tobie, jest przy mnie tu w tej sali jeszcze w takiej porze. Lękam się spojrzeć za mnie, powinien spać w grobie, a on jest teraz przy mnie, nie, to być nie może. Lecz jeszcze czas, o Paziu, on żyje, król żyje. Śpiesz, zatrzymaj Bothwella, śpiesz, mój Paziu drogi. O Paziu, ty zadrżałeś z radości czy z trwogi. Śpiesz, śpiesz, ja nieszczęśliwa. On króla zabije na miłość Boga, śpiesz się. Prawda, nieś mu ode mnie, nieś ten pierścień złoty. Lecz jeszcze czas, czas jeszcze, czas jeszcze. Wszak jeszcze czas, czas jeszcze, wszędy cichość głucha, nie, król umrzeć nie może, nie zniosę zgryzoty. O Boże, śpiesz, śpiesz, mój Paziu miły, czegoż czekasz, śpiesz, Paziu. Paziu, drogie dziecię, Paziu, przemów, mój drogi, przemów jedno słowo. Miał, żeby on umrzeć, umrzeć w wieku kwiecie, nie, on umrzeć nie może, jak syna, Paziu. Obudź się, drogi, weź te krople wina, może ciebie orzeźwi. Paziu, Paziu, moje życie, Paziu mój, wołam, budzę, a on się nie budzi. Boże, za moje zbrodnie skarałeś to dziecię, powiew zbrodni koło mnie. Już zabija ludzi, a mnie zabić nie może, jak niegodną kary, Boże. Błagam cię, przyjmij mnie na twoje łono, przywykłam spokojności szukać na dnie wiary. Na cóż żeś moje czoło uwieńczył koroną, na cóż mnie szata ziemskiej wielkości okryła. Blask marzenia już zniknął, gdym tę noc przeżyła. Ach! Widzę, widzę kłęby dymu i płomieni, a tam w czarnych obłokach jakiś duch straszliwy ulatuje do nieba, chmurzy się i mieni, to Henryk, Henryk, ja go poznałam nieżywy i tu znów Henryk, Henryk przede mną w tej sali. Widziałam go przed chwilą, był blady i chory, a teraz takie jasne na licu kolory, jakby żył, żył jeszcze, oko płomieniem się wali. Precz, precz! Szukasz ślubnego pierścienia, oto go masz! Już odejdź, nie jestem twą żoną. Ach, Henryku, Henryku, nie masz ty sumienia. Dręczyć tak duszę tylą mękami dręczoną. Ach, zlituj się nade mną, jestem nieszczęśliwa.
Chcesz może widzieć moje udręczenia, nędzę? Patrz na twarz moją, z oczu strumień łez nie spływa. Lecz ja cierpię, przysięgam, nie wierzysz przysiędze. Wszak jeszcześ słowom moim ufał przed godziną. Patrz, patrz tam przede mną. Nie, nie widzę krwi w sali tak ciemno, ale w ciemnościach widzę postać martwą, bladą. Zdradę króla czarniejszą zmazaliśmy zdradą. Musiałam mu przebaczyć, on mi nie przebaczy. Patrz tam, Boże, paśnie żywy Bothwellu, co to znaczy? Nieszczęśliwy o Bothwellu, Bothwellu, nie jesteś aniołem. Inny stworzyłam obraz niegdyś w moim sercu. Precz, precz! Ode mnie zbójco z tym wybladłym czołem! Gdzie? Ja się ciebie boję. Twoją, o nie, Bothwellu, ty mnie skłonisz do szaleństwa! Cóż w tych okrzykach słyszysz? Co słyszysz?
Cudowna. Cudowna.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Bardzo.
Dziękuję bardzo Związkowi Artystów Scen Polskich za umożliwienie mi występu. Dziękuję bardzo.
Brawo, brawo. Ja też dziękuję.
Dziękuję. No to teraz zapraszam na ucztę. Proszę bardzo, tu jest obrus i na obrusie jest uczta. Zapraszam, serde- zapraszam serdecznie.